Siemano, siemano wszystkim, tutaj Brajan i dzisiaj znowu pykniemy sobie w CS-a. Okej, jestem trochę spóźniony, więc tak na szybko. Kurwa. Okej, wiecie, jaka to jest mapa, Office, czy to tam, wiecie, no, jak się to czyta. O kurwa, o kurwa. Kurwa, no. I napierdalamy, wiecie, o co chodzi, nie? Jestem terrorystą, o kurwa. No, byłem terrorystą zajebistym, ale mnie niestety zabili. No to się zdarza w tym przypadku, w tych przypadkach grach strategicznych, o natężeniu. Zapierdolę. Grajmy, grajmy. Ale teraz wyrwał banie kolega. Czy nas przeniosło? Nie, jesteśmy dalej w TTK-ach. Okej, okej. Czy nasi sobie poradzą z przeciwnikiem? Przewagę liczebną na oko mamy mniejszą, tak, zdecydowanie mniejszą. Zostało nas dwóch. Ale okej, ile nas zostało? Nadal dwóch. No i bardzo ładnie przegraliśmy w tym... Ale dlaczego mi pokazuje terrorystów, a nie antyterrorystów? Znaczy odwrotnie. Holy fail, Brajan! Ho, ho, ho! Okej, nie wiem, co tu mam wziąć, więc wezmę... Co? No... Digla. Okej, więc ja bym poszedł tędy, ale to wiecie. Kurwa, to mój. O cię chuj. Tego nie było, wiecie. To się wytnie z zagrania. Ja pierdolę, ale cipa ze mnie. O, tu widzimy bardzo ładna akcja. Ale ja nie chcę... O, może sobie pójdźmy tutaj do naszych. Okej, tutaj ładnie idą grupką, ale ich ładnie teraz zrobią. Jo! A, pff! Co za cioty, jak można być taką ciotą? Ja to mam nagrane. Okej, okej, skupmy się, bo jeszcze nikogo nie zabiliśmy. Nie, zabiliśmy, niby. Ale wyrwał tu ładnie, bardzo ładnie. Ale antyterroryści znowu wygrywają i to mnie martwi, tak. No, to mnie martwi. Okej, karabiny, akacz, sprzęt. Nie wiem, że go kupiłem, nie. Granaty, dymny, zaczepny. I idziemy na wojnę. Tak, moi kochani, idziemy na wojnę. Dzisiaj sobie postrzelamy trochę, żeby nie było. Oła. Brian Cipełsz.
Tak, to było bardzo ładne zagranie, Brajan. Wystawiłeś mu się, czy z dupy załatwił, no bo nawet cię nie widział, bo byłeś za ścianą, ale to takie wiecie. Temat na osobny odcinek typu Pro, rozmawiajmy, tak. Zaraz się zlecą fani DJ-a. Ej, Brajan! Przecież Pro rozmawiajmy, DJ wymyślił. Tak, tak, wymyślił. Ja jestem wielkim fanem DJ-a. Czy tam jak kto woli, Żyżeja. No, co mogę o nim powiedzieć? Oglądałem go jeszcze od starego kanału. Od oryginala tak zwanego. No i co? Nie no, może nie będę poruszał jego tematu, ale spoko koleś. Okej, kurwa, zabijmy go. Ja no! Zajebiście! Woohoo! To było do przewidzenia. Kurwa, ale lamie. Jak ciota. Nie wiem, może w FIFA zagramy i to tam, wiecie. To jakieś typy gadają. Zobaczcie, jaka to jest piękna zima. I to auto w dodatku tu stoi. A, no, coś w stylu amerykańskim. Taka ulica, wiecie. San Francisco, coś takiego. Okej, skupmy się, bo tutaj koło nas 15 metrów dalej jest wojna. Antyterroryści próbują odbić zakładników, ale czy im się to uda, czy nie? Na razie im się to udaje bardzo skutecznie i tym razem też bardzo ładnie zwyciężyli. Okej, na co? Nie, już nie chcę Office'a. Dust, dust. <laughs> Nie, no nie. Chciałem jedyny na Dusta. Nie lubię tej mapy, przyznam się wam. No, przyznam się. Okej, ale nie płaczmy, idźmy dalej. Tak, już wiemy, że będzie Office po raz kolejny. I co? Może tutaj dostanę drugą szansę i wiecie, pokaż, na co cię stać. No dobra, nieważne, nieważne. Po prostu dajmy z siebie, kurwa, wszystko. Idziemy do terror, jebać pały. Kurwa, tak, tutaj grenades. O. Kurwa, no. Widzieliście, jak jest rozgrzewka, to rozpierdolę każdego jednym strzałem, a gdy nie ma rozgrzewki, gram jak ostatnia ciota. Okej, nie mamy nic. Nie chcę tego. Obrażenia.
Okej, okej, zacznijmy. Flashbang, nie. W ogóle na chuj my tam chodzimy, jak my mamy bronić. To jest mój czy nie mój? Kurwa, nie wiem, mój. Na chuj my tam chodzimy, jak my mamy po prostu bronić tych, znaczy bronić, pilnować tych jebanych zakładników, ała! Kurwa, nie wiem, którzy to moi, ratujcie. <laughs> Tak, to było bardzo zabawne, ale wygraliśmy dzięki mojemu poświęceniu, po którym ja się wystawiłem i dałem się ubić, żeby kolega mógł go załatwić. Ups, sorry, sorry. Nie wiem, gdzie iść, tak a propos. Więc you know, albo you don't know. Skąd oni wyjdą? No, z okna, dobra. Nie. Kurwa, nie wiem. Wyrwał banie, dobra. Tutaj coś się dzieje chyba. Tu jest nasz, okej, okej. Co to kurwa ma być? Ja pierdolę! Nieważne, Brajan, uspokój się. Tutaj już widziamy, jak antyterrorysta bierze zakładnika i go... No uratuje go, nie oszukujmy się tak. A nasi co? Ale to jest jeden tylko zawodnik? Zawodnik! Zawodnik! Jest tylko jeden zawodnik do uratowania. A tak, a do tego zabijają i zwyciężają. To jest policja. Krynica moja ulica. Okej, okej. Nie daj mi się rozproszyć. My to wygramy. Spokojnie, easy go go. Wyjebali mi pół życia. Tak, bardzo ładnie. Tak chciałem powiedzieć, że chujowa mapa, chujowszej nie było chyba. No a tak poza tym okej. Aż mi oko zaśmierdziało. No i muszę się napić.
Tak, bo tak. Nie no, tak na serio tu jest kurwa 15 rund. Więc odcinek będzie trwał 20 minut! Bo tam trochę było granie. Okej, no ale co, Office. Kurwa, jak ja tej mapy nie lubię, no naprawdę. W 1.6 nie lubiłem i tu kurwa też nie lubię. Ale Dusta lubię, kurwa. Do Dusta mam sentyment, dwójki. Kurwa, tam każdą mini, 4x4, wszystko. Dust to Dust, wiecie, o co chodzi. Chyba każdy zaczął od Dusta, no nie oszukujmy się. Tak jak kurwa do Sandra, każdy by powrócił. Albo tam Vice City, Sandra, są te dwie gry, które każdy grał w dzieciństwie. Ja też powiem, że wróciłbym na przykład do... nie do PS4, znaczy wróciłbym do PS4, nie, nigdy nie miałem PS4, ja pewnie kiedyś kupię. Ale na przykład wróciłbym teraz do PS1. No, kurwa. PS1. Zajebista giera. Giera. Konsola. Fajnie się grało na niej. Nie wiem, czy pamiętacie takie gry jak Crash. Ale wyrwał. Crash. Ten smog ma... Nie wiem, jak on miał na imię. Jak miał na imię smok. Jak się ta gra nazywała. Ale fajna była. Ja pierdolę. No tak, okej, nie nagrywajmy tego może. Nie no, dobra. Kurwa, nie lubię tej mapy. Niech się to w chuj szybko kończy, albo jeszcze szybciej. Tu jest 15 rund, okej, okej. Już to mówiłem. Brian, powtarzasz się, Brian, Brian! Dobra, wiesz no. Ogarnij się. Bądź zdrów. Nie, dlaczego? Nie wiem, gdzie idę. Dobrze idę. Tyle wiem. Ktoś tu jeszcze wali. Kurwa, dostrzegł mnie. Wiedziałem! Brawo! Ale widzicie, jak ktoś chodzi na oślep, zabija najwięcej. Dzięki mnie możemy wygrać, bo wyjebałem pół armii. Okej, teraz ten będzie kapił na... Kapił będzie na respie. No i pięknie mamy wygraną dzięki Killer, który ma najwięcej zabójstw w tej rundzie. Które się odkułem, można powiedzieć, bo naprawdę jestem zadowolony z siebie, mojej postawy w tym meczu. Zrobiłem, co do mnie należało.
Kurwa, nie tu. Ja pierdolę. A widzicie, nauczyli się ode mnie. Tak, ktoś robi. To jest tak zwany naskok Beniamina. On powoduje... O kurwa, mam tego. Był mój. Nie wiem, gdzie mam iść. Bardzo ładnie. Jestem... Kurwa! Kurwa! Chciałem powiedzieć, że jestem skoncentrowany. Musiałem się przepić. No i rozpierdoli. Ja pierdolę, jak mogliśmy tak zjebać? FBI. Okej, let's do this, tak. No to wiadomo, że będą. Okej, tu nie ma po co iść. Ale mamy dymny. Na chuj nam dymny, to ja nie wiem. Ale mamy dymny. Wiecie, to mieć, a nie mieć. No to... Wiecie. Mieć, a nie mieć. Kurwa, już miałem, wiecie, kuc, jeb, pysk, holiday, kurwa, mover. Bardzo ładnie. Brajan na fali. Obija się jajami. Okej, okej. Kupujemy granat zaczepny. Kurwa, są tam. Panowie, rzućcie grenadesa. Bardzo ładnie,
Suck my balls.
Kurwa, 1 HP.
Don't smoke, kurwa, please don't, don't, don't smoke. Tak. Bardzo ładnie. Brian, jestem z ciebie dumny. Bardzo ładnie, Brian. Zawsze wiedziałem, że jesteś do tego zdolnym. Byłeś naszym ulubionym uczniem, prawdę mówiąc. Kurwa mać. No był szybszy, no. Co powiem, no. <clears throat> Chyba. No. Ten zaś tu kampił. Duck. Duck dep. Okej. W sumie nie powinniśmy tak wychodzić do nich, bo my pilnujemy tych, ale to już mówiłem, tak, Brian, mówisz 4 razy to samo. <gasps> To chyba z nerwów. Ten jest dopiero tu, zobaczymy, jak się zachowa. Wszedł do biura, może sobie kawkę zrobić, szkoda, że to nie wiecie. Ale okej, nasz go wyczaił, idzie po niego, jest. Nie ma go. Ale no, starał się, tak? To się liczy. Zobaczmy, o fucking. O tak. Nie wiem, gdzie mam iść teraz. Tam może. Okej, ale ja chcę...
Lol, I'm dead, guys, lol.
Tyle mam do powiedzenia.
Anyone else got a microphone or you're all gay?
Patrzcie, jakie piękne miasto. <clears throat> Sorry. Piękne miasto, anteny. Okej, mają jeszcze jednego zawodnika. Zawodnika, <laughs> zawodnika. Pobity. Stary. Koło 40. Łysy. Kwadratowa głowa.
Yeah, Shadow cunt, you really are a cunt, you know that? Fucking try hard twat.
Ale tu mamy jeszcze jednego zakładnika, więc moim zdaniem misja nie powinna być. You know.
Kurwa, myślałem, że go zabiłem. <gasps> Aż zamarłem, wam powiem. Ale widzicie, zapierdoliłem do typa. No nie miał szans, no co będę ukrywał. Bardzo podoba mi się taka taksówka.
Good job, terrorists, you're the best!
Yes, we terrorists are best. Nie to. Nie wiem, kto to rzucił. Ale nie ukrywajmy. Boję się. To jest nasz, okej. No i co, zostajemy tutaj?
That's what's not my birthday.
No jak on wiedział?
It's old Clive's birthday.
No i chuj.
I know because we're ghosting via Skype.
Zapierdolił nas, jak świnie.
What gun can give me headshot in 2 seconds? Hmm? Fuck grenade.
Jak? Dziękuję, dziękuję.
Go, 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 go.
A no, nawet nie wiem, co mówić, no.
Go, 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 go.
Tak jestem posrany.
Go, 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 go.
No, go, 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 kurwa, sraj, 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 sraj.
All clear, all clear.
No i oto taki zawodnik. On jest podobny do tego, pogromcy mitów, ten Rudas, kurwa. No i nie wierzę!
Ha, fuck you, Paul, You're dead.
Tu masz go. Bardzo ładnie, terrorist win, Counter-Strike.
We win again.
Jezu, koledzy się rozgadali. Kupmy wabika. Posrajmy.
Hey guys, guess what? The G18 is the best gun in the game. The Glock 18.
No, no, no. To nie tu. To nasz. Bardzo ładnie. Jesteśmy z siebie dumni. Zwycięstwo. Tak powinno się grać w tą grę. Ja wam na razie dziękuję. Trzymajcie się do następnych materiałów.
Not office again, you boring twat.
Kung!